No, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Widzicie, tata e, bronuje od razu po orce. Powiecie, że przesuszam, przesuszamy ziemię, ale chcemy wygładzić. E, I chyba polecimy z wałem, albo się zaczepi jeszcze włókę i polata się włóką. E, no i co? Mam zaorane. Powiem wam, że nie spodziewałem się takiego efektu, że tak fajnie uda mi się to zaorać. Ale chyba podejrzewam, że tu zrobiła mokra ziemia. Dzień przed orką było jeszcze trochę śniegu. Ale przez noc to... O, tata oporowiec na, na tym... Na światach bronuje. Ale to tam mniejsza. I tak, już się robiło mega sucho po orce. A, chcę te przejechać. Ruszyć trochę, jak on to mówi. Eee, jak on to mówi, po prostu ruszyć truskawki. Ale dobra, wracając, e, jak widzicie, no już się sucho robi. Tylko zaraz puścimy wał, bo to nie ma sensu. Może trochę ubije, ale no cóż, coś trzeba zaradzić. Powiecie, że to głupota, ale moim zdaniem, jeżeli ma być sucho znowu, chociaż i tak za szybko na bronowanie, no ale jest pogoda, chcę, chcę to wykorzystać, bo jeszcze polecimy przed siewami z opryskiem.